Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka czytania metodą sylabową. Bohaterką naszego dzisiejszego spotkania będzie sylaba no. A więc jeżeli jesteście gotowi do dzisiejszej lekcji, usiądźcie wygodnie, zapraszam na materiał. Jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą no? Jako przykłady niech posłuży wyraz nogi i nora. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie nogi. No-gi. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie nora. No-ra. Zarówno wyraz nogi, jak i nora potrafimy już samodzielnie przeczytać. Znamy bowiem wszystkie sylaby potrzebne do przeczytania tych wyrazów, prawda? Inne wyrazy z sylabą no na początku to nosze i noże. Brzmią podobnie, a jednak wymawiamy inaczej i znaczą zupełnie co innego. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie nosze. No-sze. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie noże. No-że. A dłuższe wyrazy z sylabą no na początku? Proszę bardzo. Wyraz trzysylabowy nogawki albo czterosylabowy nosorożec. Zapraszam do wyklaskiwania. Nogawki. Nogawki. Nosorożec. Nosorożec. Mam nadzieję, że wyklaskiwanie sylab nie sprawia Wam żadnych problemów, dlatego poproszę Was o like i zapraszam na ciąg dalszy ćwiczeń. Czy sylaba no może wystąpić na końcu wyrazów? Tak, jako przykłady niech posłuży nam wyraz kino i wyraz kolano. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie kino. Kino. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie kolano. Kolano. Zarówno wyraz kino, jak i kolano nie sprawia nam już żadnych problemów, jeśli chodzi o odczytywanie. Znamy bowiem wszystkie potrzebne sylaby do przeczytania tych wyrazów. Inne wyrazy z sylabą no na końcu to wino i winogrono. Wyklaszczmy sylaby wino, wino i wyraz winogrono, winogrono. Wyraz wino łatwy do odczytania, znamy obydwie sylaby potrzebne do przeczytania tego wyrazu. Natomiast w wyrazie winogrono sylaba no występuje dwukrotnie. Występuje wewnątrz wyrazu oraz na końcu.
A czy są jeszcze jakieś inne wyrazy, w których sylaba no występuje wewnątrz, w środku wyrazu? Tak, owszem. Jako przykład niech posłuży wyraz neonowe. Na przykład oświetlenie neonowe, lampy neonowe. Zapraszam do wyklaskiwania tego długiego, bo czterosylabowego wyrazu neonowe. Neonowe. Znamy wszystkie sylaby, by samodzielnie przeczytać ten wyraz, a więc możemy go czytać bez problemu, nie sprawia nam już on żadnych kłopotów. Inne wyrazy z sylabą no wewnątrz. Wyraz hebanowe. Hebanowe meble. Szafa, łoże wykonane z drewna hebanowego. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie hebanowe. Hebanowe. Ten wyraz też potrafimy samodzielnie przeczytać. Mimo tego, że jest długi, czterosylabowy, to znamy wszystkie sylaby potrzebne do przeczytania tego wyrazu. Podobnie z wyrazami bananowe i malinowe. Wyrazy czterosylabowe, ale każda sylaba jest nam znana, a więc możemy śmiało odczytać, jakie soki, soki bananowe, malinowe i zapraszam do wyklaskiwania sylab. Najpierw wyklaszczmy sylaby w wyrazie bananowe. Bananowe. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie malinowe. Malinowe. Sylabę no możemy również spotkać wewnątrz imienia Honorata. Jak widzicie, Honorata jest propagatorką ruchu i zdrowego trybu życia. Uwielbia ruch, biegi i jak widzicie, dzięki nim ma wspaniałą, wysportowaną, szczupłą sylwetkę. Zapraszam do wyklaskiwania sylab w imieniu Honorata. Honorata. Was też zachęcam do biegów i ruchu na świeżym powietrzu, by nie tylko mieć tak wspaniałą sylwetkę jak Honorata, ale przede wszystkim, by być zwinnym i zdrowym. Sylabę no możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby. Może być ona zapisana małą albo wielką literą. Bez względu na to, czy została zapisana małą czy wielką literą, odczytujemy ją po prostu jako no. A jakie wyrazy zapisujemy sylabą no zapisaną wielką literą? Na pewno nazwiska. Oto Ala Nowakowska i Iwo Nowak. Wyklaszczmy sylaby w ich nazwiskach. Zacznijmy od nazwiska Nowakowska. Nowakowska. Teraz wyklaszczmy sylaby w nazwisku Nowak. Nowak. A teraz zapraszam Was do rozwiązywania rebusów.
Pierwszy rebus. Do sylaby a mam dodać sylabę na, następnie dodać kolejną sylabę na i jeszcze wyraz sowa. Co wyjdzie w wyniku rozwiązania tego rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie wyraz a, na, na, sowa, czyli ananasowa, na przykład zupa ananasowa, mniam, mniam. I drugi rebus, tym razem kawa, ale w wyrazie kawa mam przekreśloną sylabę wa. Następnie sylaba na i jeszcze para, ale w wyrazie para przekreślona jest sylaba ra. Co wobec tego będzie rozwiązaniem tego rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie wyraz k, na, pa. Kanapa. A teraz zapraszam Was do odczytywania sylab i wyrazów. Zaczynamy od góry, sylaby zapisane na biało. Start. No, he, ja, bo, zi, no, gi, he, no, fe, ła, no, pe, wi, ka, b. Teraz odczytajmy sylaby zapisane kolorem żółtym. Start. Ki, no, no, wa, no, ra, ra, no, no, gi, wi, no, ka, na, pa, ho, no, ra, ta. Teraz przeczytajmy wyrazy. Zostały one zapisane na dole kolorem niebieskim. Zaczynamy. Nogi, nora, nowa, wino, kino, kanapa, hebanowe, bananowa, malinowe, honorata. Zapraszam Was teraz do odczytywania zdań. Zaczynamy od góry. Zdanie zapisane kolorem żółtym brzmi: Rano Honorata pije kakao i je jajo. I drugie zdanie zapisane kolorem niebieskim brzmi: Aneta pije soki bananowe, malinowe i je kiwi. Zapraszam Was do przeczytania ponownie tych zdań, ale w nieco szybszym tempie. Zaczynamy. Rano Honorata pije kakao i je jajo. Aneta pije soki bananowe, malinowe i je kiwi.
I kolejne zdania. Zdanie zapisane różowym kolorem brzmi: to sala kinowa. I ostatnie zdanie zapisane na zielono brzmi: a to kanapa i kino domowe. Proponuję Wam ponowne przeczytanie tych zdań, ale w nieco szybszym tempie. Zaczynamy. To sala kinowa, a to kanapa i kino domowe. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy trening nie sprawił Wam żadnych problemów. Mało tego, podobał Wam się, dlatego poproszę Was o like. I żegnając się z Wami, zapraszam na kolejne spotkania i kolejne treningi czytania metodą sylabową. Buziaki. Miłego dnia. Cześć.